Siemanko, z tej strony Borsuk i witam was w pierwszym odcinku z gry Warframe. Postanowiłem, że jednak coś nagram tak na szybko przed szkołą, bo jeszcze mam w sumie pół godziny. Tak więc zagramy sobie jakąś mapkę. Widzę, że tutaj mamy dość sporo, sporo alarmów. Co tutaj mamy takiego? Katalizator? Hmm, no to jest dość dobre. Forma, o, forma. Byśmy formę zrobili. E, ogólnie był patch, dawno nie grałem, już ponad rok. E, a jest to związane tym, że, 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 że. Nie chciało mi się, znudziła mi się już ta gra. Mm, gdzie to jest? A może tu później pójdziemy na ziemię, e, bo jest forma, nie schemat formy. Mhm. Na ziemię. Ziemia, ziemia, ziemia. Schemat formy. Forma. Tu jest forma. Tak, to tutaj pójdziemy. Oro, bo tu jest schemat formy. Katalizator Orokin, to nie. Dobra, bierzemy formę. Akceptuj. Lecimy na misję. Tutaj ludzie na pewno się znajdą. E, powiem wam tak, że straciłem już całkowicie skilla. Nie wiem, jak to już teraz z tymi modami, czy dalej działają takie jak wcześniej, czy, czy jak to jest z tym. E, ale wiem tyle, że no dość sporo się zmieniło, szczególnie graficznie. No niestety ja graficznie jestem dość nisko, bo <laughs> mam ustawione w sumie najniższe ustawienie graficzne ze względu na to nagrywanie. No i wiecie, wolę mimo wszystko F P S-y, płynność tą całą w shooterach niż grafikę piękną. Nawet nie o to w tym chodzi. Zasłona. Okej. Gra czasami się lubi krzaczyć, nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że to jakoś... O, jak ciemno, czemu tak ciemno jest tu? A bo jestem w jakichś kanałach, kurde. Niby mam jasność ustawioną na maksa, ale kurde. Ja nic nie widzę. Ty weźcie mnie stąd. Eee, dobra.
Life support on the way.
Eee, a, czy ja mogę do wody wskoczyć, czy nie? A to jest przetrwanie, tak? siedem minut. Okej, no to zrobimy tę misję. Czemu nie? Mm. Jeżeli chodzi o broń główną, to mam grakatę, tak? No to w sumie można przeczytać sobie łatwo. Jeżeli chodzi o broń poboczną, to mam A K Bolto.
Capsule is now.
A sztylety to fangi. Taka, wiecie, jako że dawno nie grałem, to nie wiem, jak teraz się to będzie spisywało, ale jakoś nigdy nie narzekałem na to. Co to za pies był w ogóle? Mhm. Co to za pies jest?
Life support activated.
Ja pójdę po swojemu. Jestem Emberem, więc ja mogę.
Dobra. Oczyśćmy trochę terenu. A to jest jego Jax. <laughs> Ty jaki wojny pies, a nie, to nie jest pies, to jest jakiś... Kurde, nie wiadomo co. Ty, nie, nie ściągnij mnie. Złapał mnie, ciągnie. Kurde, jakby... Ty, tam był mod? Nie, światło tylko. Dobra. E, to lecimy dalej. Widzę, że mamy znacznik dalej. A tu widzę, że znaczniki mamy tak zrobione, pokazują nam, gdzie kto jest. Z naszego teamu. W ogóle ile nas w teamie jest? Czterech. Okej. Ja jeszcze raz puszczę ulta, czemu nie? Mam te, te, tej energii całej. Więc spokojnie.
Another life support capsule.
A też chcę coś pozabijać. Szczególnie, że ja tutaj nic nie widzę, a jasność mam na fulla, nie? To jest najśmieszniejsze. Ale widzę, że mapki się pozmieniały i to jest najważniejsze, że w końcu nie ma czegoś takiego jak e, wcześniej było, e, czyli e, te same mapki, ciągła powtarzalność i tak dalej, i tak dalej. Tego mi brakowało. Ja jeszcze pięć minut, spokojnie to przetrwamy. A forma, forma zawsze się przyda. Jedno, jedno z bardziej przydatnych. E, nagrałem, znaczy nagrałem. Chciałem nagrać jeszcze jeden odcinek z tej gry wcześniej. No ale no tak się zdarzyło, że e, no po prostu pomyślałem, kurde, nie będę zaczynał nowej serii, e, ale jednak się przemogłem. Wcześniej zdobyłem bodajże reaktor Orokin, e, też przydatna rzecz. Ogólnie alarmy opłaca się robić. E, teraz przed szkołą to nie za bardzo mam jak, ale o teraz po tym patchu postanowiłem, że jednak będę w to grać, bo e, dużo się zmieniło na lepsze. No i zobaczymy. Dobra. Koniec gadania, weźmy się za szczelani. O, ktoś mi od tylca bierze. Który mnie ładuje w dupę? To, tak nie trafię. Okej. Ogólnie teraz zauważyłem, że jest coś takiego w mieczach, mm, że one świecą. Nie mam zielonego pojęcia, co to daje. Jak wyjdzie, to możecie napisać mi w komentarzu, bo naprawdę nie wiem, co to daje. Wiem tyle, że jest blok. Blok jest bardzo przydatną sprawą. Bardzo się przydaje. No a jeżeli chodzi o to, to, to całe wzmocnienie, to nie wiem. Bo z tego, co zauważyłem, to to się raczej nie kończy. Więc trochę byłoby hardkorowe, gdyby tak zwiększało damage, nie zabierając nic z tego. No jeszcze mam też tyle dość szybkie, to... No nie wiem. Wiem tyle, że duży damage biją teraz.
You are surrounded by Grineer Marines.
E, gdzie to mamy iść? W sumie nigdzie nie mamy iść, musimy tylko przetrwać. Trzy minuty! Kogo my tu w ogóle mamy?
Life support
Dwunasty, szesnasty, czwarty... Aha, to ja mam <laughs> największy level. Okej. To ja im trochę zawyżyłem poziom trudności tej gry. No nic, bo ja, jak widzicie, mam trzydziestego Embera. Ogólnie tylko tą postacią gram, bo najba- najbardziej mi się spodobała, ale mimo wszystko e, chcę też pozbierać trochę e, schematów i kogoś innego też złożyć. E, ogólnie grałem, na samym początku wybrałem Lokiego, bo wtedy jeszcze Loki był do wybrania. Mm, aha, <laughs> to było dość dziwne. E, a teraz e, widzę, że już Lokiego nie było, mm, bo miałem drugie konto, które mi się pomyliło wszystko co i jak. I powiem wam, że na przykład to jest wstępniak, czyli prolog, jest naprawdę dobry teraz.
support has arrived.
E, ponieważ e, teraz nie ma czegoś takiego, że od razu wbijasz i możesz mody sobie instalować. Musisz najpierw wykonać postęp w misji. I to jest do, dość dobre. I znaczy, zależy dla kogo, bo tak jak na przykład ja zacząłem grać, to się pogubiłem, nie wiedziałem, o co chodzi i myślałem, że coś jest nie tak z tą grą, nie? Później dopiero przeczytałem, o co chodzi, bo mogłem na tym koncie zagrać właśnie też e, e, prolog od nowa. Ale nie chciałem. Wolałem mieć tak jak mam. Wiem, że i tak bym nie stracił, ale mimo wszystko e, wolałem zostać przy tym swoim. Systemem podtrzymywania życia mamy w porządku. O, sześćdziesiąt procent to jest aż zanadto. A widzę, że potworków jakoś się nie zbierają do tego, żeby do nas przyjść. Nie no, chyba to damage zwiększa. Ten się jak rzucił na niego. Ciach, dobra.
Life support incoming.
E, Okej. Kolejny przylatuje do podtrzymywania życia. Ale widzę, że mamy jeszcze jeden do użycia, a mamy tylko minutę. To spokojnie nawet się na tym wyrobimy. A to pies był. Dobra. Taki szybki odcinek dzisiaj, nie będzie on zbyt długi, bo tak jak powiedziałem na początku, e, za chwilę do szkoły jadę.
Support capsule.
No i przez cały dzień mnie znowu nie będzie. A przez weekend nic nie nagrałem.
You going?
A się wkurzyłem, bo chciałem Lola nagrać. No i nic z tego nie wyszło. Dzisiaj spróbuję coś nagrać jeszcze. Aha. E, I od razu taka informacja. E, jak pewnie zauważyliście, jest opóźnienie jakieś jednosekundowe w tym, co robię. E, jest to spowodowane, spowodowane tym, że Używam e, programu, który mm, odszumia mi mikrofon w czasie rzeczywistym. E, jest to zajebista sprawa i powiem wam, że jeżeli o coś takiego by wam nie przeszkadzało, o co tam klaczy?
Ready. Go to extraction.
E, jeżeli by wam to nie przeszkadzało, że jest takie opóźnienie sekundowe, to ja z przyjemnością mógłbym nagrywać wam, wam dużo więcej materiałów, ponieważ ominie mnie cała produkcja, później tej edycja i rendering, ze względu na to, że nagrywam Actionem, który sam w sobie już zmniejsza wagę pliku i taki plik od razu gotowy bym mógł wysyłać na YouTube'a. I powiem wam, że tak bardzo szybko mógłbym nagrywać materiały, szybko je wrzucać, więc jeżeli by wam to nie przeszkadzało, no nawet byłbym skłonny do tego, żeby rzucać, postarać się wrzucać codziennie materiał. Czemu nie? Poświęcę się i nawet mogę codziennie wrzucać materiał jakiś z gry. E, tylko to właśnie zależy od was, czy przeszkadza wam to jednosekundowe opóźnienie, czy nie. Um, dobra, już skończyło nam się, tylko teraz musimy wlecieć do tego. Ja się zagadałem, tak?
Another life support.
E, a mamy do tego wrócić. Dalej gówno widzę. Dobra, tu jakieś przebłyski są.
Life support activated.
Dobra, to nam aktywowali na szczęście. Aha, <laughs> serio, musimy się wracać teraz. Ja myślałem, że tam jest wyjście. No dobra. Pójdźmy za śladem tamtego, bo nic nie widzę. Serio. E, nic nie widzę. A jak ja nic nie widzę, to nie wiem, czy wy coś zobaczycie. To zależy jeszcze, o której oglądacie to, ale... Mm. Boże, gdzie ja jestem? W jakichś kanałach, kurde, w szambie biegam. Jak się stąd wyłazi? Kurde, no nic nie widać, no. Normalnie jak w dupie u murzyna. Tędy. Tędy. I chuj. Tędy. Tędy. I tam.
Get ready for
No wiem, że czekacie na mnie, sorki, ale kurde, pogubiłem się. Ty biją mnie już.
Warning, heavy grenade approaching.
No dobra. Powinienem zdążyć. A. A grałem już chyba na tej mapie. Czekajcie na mnie! Dobra. Misja ukończona i powinniśmy dostać forma.
Excellent.
Jest forma. Pięknie. Mamy formę. E, tutaj właśnie macie mój ten zestaw w sumie taki szybki. Modów wam teraz za bardzo chyba nie pokażę. Choć w sumie mógłbym wam pokazać. Pokażę wam, jaki mam zestaw u siebie. E, możecie napisać, jak on się może sprawdzać tutaj teraz. Mm, bo naprawdę musiałbym chwilę pograć, żeby zauważyć co i jak, ale raczej nie powinno się nie wiadomo jak zmienić.
Patrzę na swoje staty, to widzę, że strzałami w głowę i ani razu nie zginąłem. Ale celność miałem największą. No proszę państwa. No tak, tak. E, dobra, zobaczmy sobie tutaj. Arsenał. Mm, no i tak, jeżeli chodzi o Embera, to mam coś takiego. E, Odnowa, czyli regeneracja życia, kula ognia, e, zmniejszony opór. No to jest dość bardzo fajna umiejętność. Polecam, jeżeli ktoś bazuje na umiejętnościach typu ja na ulcie. Na ulcie, Boże, <laughs> za dużo lola. Na czwartej umiejętności yy, wytrzymałość tarczy, życie. Yy, no tutaj mam umiejętność kolejną, ognisty podmuch, umiejętność, yy, zasięg mocy. To jest zajebista sprawa. Na Emberze jak włączę to, ten deszcz ognia, to kurde, na całą mapę leci. To jest zajebista sprawa i każdemu polecam. Wigor, no to wytrzymałość tarczy plus życie, to jest też fajna umiejętność, ponieważ ma właśnie te dwie wartości, to opłacałoby mi się ją wyrzucić. Odnawianie tarczy i świat w ogniu, czyli mój ult. No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o Embera. Przejdźmy do teraz do Grakaty. Grakata, no to Grakata wygląda w ten sposób, szybki spust, szybkostrzelność na Grakacie, wiem, zajebista sprawa, ale też nie wpakowałem nie wiadomo ile. Precyzyjny strzał, no to krytyk, na Grakacie to jest zajebista sprawa, bynajmniej tak jak wtedy było. Ehm, no tutaj mam obrażenie od zimna, obrażenie od ognia, nie wiem, czy to się kumuluje, powiem wam, że to nie wiem. Obrażenia miażdżące, no tyle, że wiecie, wsadziłem, żeby wsadzić. Maksimum amunicji to trzeba w ogóle ulepszyć, żeby było lepsze, bo um, ammo na Grakacie naprawdę się przydaje, bo szybko wylatuje nagle. Szybkie ręce, prędkość przeładowania. Grakata dość wolno się przeładowuje. Jeżeli chodzi o A K Bolto, no to mamy coś takiego jak obrażenia sto dwadzieścia procent, obrażenia elektryczne, przebijające, szansa na obrażenia krytyczne i miażdżące. Mam te same? Przebijające, nie. Przebijające i miażdżące. A jeżeli chodzi o fangi, no to tutaj mam je pod ogień. Mam szansę statusu, nie ma zbyt wiele, ale obrażenia mamy wręcz miażdżące, ognisty cios sześćdziesiąt procent plus właśnie tutaj mam szansę statusu. Furia, prędkość ataku, nie jest zbyt wiele, ale to też da się ulepszyć. Ostatnie pociągnięcie, obrażenia dobijające. Tych obrażeń dobijających prawdopodobnie zrezygnuję, a ulepszę sobie furię. No to się przydaje. A jeżeli chodzi o mojego towarzysza, no to mamy e, takiego fajnego wojownika, e, zapasowe części, rozproszenie tłumu i regeneracja. E, jako tako nigdy nie potrafiłem, nie bawiłem się tym e, z towarzyszem, ponieważ e, nigdy nie mogłem zebrać fajnych modów na niego.
Ekwipunek jednorazowy, no tutaj chyba nic nie mam. Nie mam nic. Eee, wskrzeszenia jeszcze nie używałem, bo to jest moja pierwsza gra dzisiaj. Eee, no i tak, jeżeli by wam się, jeżeli chcielibyście serię z tej gry, czemu nie? Ja mogę nawet i nagrywać. Eee, teraz jak jeszcze wam spasuje to, że jest sekundowe opóźnienie, to ja nawet i mogę nagrywać tą grę, mogę nagrywać Lola oraz jeszcze mam w planach e, nagrywanie Pokebloka. Tak, w końcu udało się, wystartował serwer i e, można grać, a ja mogę nagrywać. Jako że już wcześniej zacząłem tą serię, to chyba powinienem kończyć. E, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek taki na szybko podobał. Mm, no i jak widzicie, jest dużo zmian w tej grze, tak więc jeżeli ktoś nie grał dłuższy czas, może spokojnie wbić. Mi się wydaje, że zmiany są na lepsze, ale to jest wszystko zależy od gustu, bo niektórym może się to w ogóle nie spodobać. To byłoby na tyle, trzymajcie się, cześć!